Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i dzisiaj zrobimy sobie aktualizację świątecznej kolekcji. Jak wiecie, jest ona dostępna w Pepco od września i pomimo, że cały czas pojawiają się dostawy, to niektóre rzeczy się sprzedały, niektóre dopiero teraz się pojawiły, a jeszcze inne są w ofercie cały czas. I jako że kolekcja jest naprawdę spora, to podzieliłam Wam ją tak tematycznie i dzisiaj zajmiemy się ozdobami w kolorze złotym, srebrnym, białym i kremowym, więc takie jaśniejsze odcienie. Mam nadzieję, że Wam się taki przegląd spodoba. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, jeśli chodzi o tego typu ozdoby, to hitem są te reniferki na regulowanych nóżkach, które mają kremowo-białe ubranka i złote dodatki, kosztują czterdzieści pięć złotych. Pojawiły się też nowe zawieszki i pierwsze są w kształcie śnieżynki, są dosyć ciężkie, ponieważ są metalowe w kolorze złotym. W zestawie mamy dwie sztuki i kosztują dziesięć złotych. Świetnie się sprawdzą na choinkę, ale też będą ładnie wyglądały jako dodatek do stroika. A obok mamy przepiękną balerinę, która jest plastikowa, bardzo lekka. Nie dość, że mieni się na tęczowo, to jeszcze ma sukienkę z płatków róży. Wygląda przepięknie i kosztuje tylko pięć złotych. Tutaj mamy figurkę w kształcie renifera, która jest ceramiczna w kolorze białym. Do tego on ma taki wzorek w śnieżynki, które są wypukłe. Nie jest za duży i kosztuje dwanaście złotych. Do mnie do Pepco dojechała też spora dostawa tych ceramicznych skarbonek w kształcie gwiazdki. Popatrzcie, one też z przodu są takie wypukłe, fajnie to wygląda. Kosztują dwanaście złotych i świetnie sprawdzą się na prezent. Bardzo mi się też spodobały te bombki, które mają w środku taką scenkę z autkiem i z choineczkami. One są podświetlane, kosztują dwadzieścia pięć złotych i u mnie one są cały czas dostępne, jakoś się nie sprzedają, a szkoda, bo bardzo ładnie wyglądają. Obok mamy kolejną ciekawą opcję na prezent i jest to zestaw. Mamy tutaj kominek, który jest ceramiczny, do tego ma otwory w kształcie śnieżynek. Do kompletu mamy oczywiście wosk, który jest o zapachu bursztynu. Kosztuje ten zestaw dwadzieścia złotych. Te osłonki z reniferem u mnie pojawiły się niedawno i sprzedały się w ciągu jednego dnia, więc to jest ich druga dostawa, więc jeśli nie udało Wam się ich kupić, to teraz warto się przejść. Kosztują one dwadzieścia złotych. Mamy też cudne paterki w kształcie gwiazdy, do wyboru są złote albo srebrne, kosztują tylko dwanaście złotych, świetnie się sprawdzą na biżuterię albo jako podstawka pod świeczkę.
Jak mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że jeśli chodzi o święta, to ja bardzo lubię ten motyw autka z choineczką. I w Pepco pojawiła się taka podświetlana figurka, kosztuje ona piętnaście złotych. Bardzo mi się podoba kształt tego auta, ale wolałabym, żeby był czerwony i tak się zastanawiam, czy sobie jej nie kupić i po prostu ją przemalować. Jeśli chodzi o takie podświetlane ozdoby, to mamy tutaj szklaną bombkę, która jest w kształcie śnieżynki. Do tego jeszcze na przodzie ma taką złotą, brokatową śnieżynkę. No wygląda przepięknie, kosztuje trzydzieści złotych i ona jest podświetlana. Oczywiście jak co roku pojawiły się też podświetlane domki i tutaj mamy złote, które są dostępne w dwóch rozmiarach. Duże kosztują siedemnaście złotych, natomiast mniejsze kosztują dwanaście. W Pepco w tym roku mieliśmy dostępne trzy rodzaje takich podświetlanych domków. Oprócz tych złotych były jeszcze dostępne białe z drewnianymi dodatkami oraz takie szklane przezroczyste. Niestety w tym Pepco ostały się tylko te. W tym roku w Pepco mamy naprawdę spory wybór, jeśli chodzi o ozdobne poduszki i ta jest jedną z moich ulubionych. Na kremowym tle mamy tutaj taki złoty napis, który jest wykonany z cekinków. Ona jeszcze naokoło ma taką złotą obramówkę i w kamerze trochę słabo to widać, ale ona ma jeszcze taką złotą nić, dzięki czemu ona cała się tak delikatnie mieni. No wygląda przepięknie, a kosztuje tylko trzydzieści złotych. Kolejna poduszka natomiast jest taka futerkowa, bardzo miła w dotyku, jest ona w kształcie śnieżynki. Też w kamerze słabo to widać, ale ta śnieżynka na przodzie też ma złotą nić i tak ładnie się błyszczy. Do tego ona ma jeszcze lampki, więc świeci. Kosztuje czterdzieści złotych. Kolejną ciekawą ozdobą jest taki mały świecznik, który kosztuje tylko dziesięć złotych. On jest takim wiatraczkiem. Dostępne są trzy rodzaje tych świeczników, ale u mnie ostały się tylko te z konikami. A teraz, kochani, mój hit odcinka i jest to podświetlana choinka, która wygląda, jakby była szklana, a jest plastikowa. Do tego ma drewnianą podstawkę. Podoba mi się też to, że ona się tak mieni na tęczowo. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. A na dole mamy dziadka do orzechów, który jest drewniany, ma taki klasyczny kształt, ale bardzo ciekawe połączenie kolorów, ponieważ mamy tutaj i złoty, i srebrny. Zazwyczaj te kolory nie idą w parze, więc jest to taka ciekawa nowość. Kosztuje on trzydzieści złotych. A tutaj mamy taką przepiękną paterkę, która jest cała taka perłowa, do tego ma taką złotą śnieżynkę, no przepięknie wygląda, kosztuje ona trzydzieści złotych i ona pojawiła się w Pepco jako jedna z pierwszych i bardzo szybko się sprzedała, no ale jak widzicie, dojechała jej kolejna dostawa.
Ale tutaj mamy też hicior i jest to taka szklana, duża patera albo taki ozdobny talerz. Ona jest naprawdę ciężka. W ogóle wygląda, jakby była wykonana z lodu, bo jest takie delikatne paseczki i jeszcze naokoło jest taka złota. Jest spora, bo średnicę mamy tutaj trzydzieści trzy centymetry i kosztuje ona trzydzieści złotych. Do kompletu mamy jeszcze taki ozdobny brokatowy talerz. No popatrzcie, jak on pięknie się mieni. On też ma takie delikatne paseczki. Kosztuje trzydzieści złotych, jest troszeczkę mniejszy, bo mamy tutaj trzydzieści dwa centymetry. Do kompletu mamy jeszcze miseczkę, która kosztuje piętnaście złotych i ma średnicę piętnaście centymetrów. No i jak widzicie, ona ten środek ma dokładnie taki sam jak ten talerz. Jesteśmy w Pepco, więc nie mogło zabraknąć kocy i tutaj mamy też jeden z moich ulubionych. On jest taki futerkowy, bardzo miły w dotyku, w kolorze białym. Do tego ma takie złote gwiazdeczki. Kosztują pięćdziesiąt złotych, a wymiary to sto pięćdziesiąt na dwieście. A teraz mój drugi hit odcinka i jest to dzbanuszek, który ma bardzo ładny kształt, taki wiecie, klasyczny. Do tego ma delikatne złote dodatki. Kosztuje on trzydzieści złotych, a pojemność to dziewięćset mililitrów. Na dole mamy takie biało-czarne filiżanki, które mają jeszcze złote dodatki. One kosztują dwadzieścia złotych i do kompletu do nich mamy jeszcze kubeczki. A teraz coś może nie z świątecznej kolekcji, ale idealnie na święta się sprawdzi. Są to takie szklane, podświetlane kule. Nie dość, że mamy je dostępne w dwóch rozmiarach, to są jeszcze dwa rodzaje. Pierwsze są takie klasyczne, przezroczyste. Nie dość, że są takie delikatne paseczki, to one są jeszcze popękane. Do wyboru mamy duże, które mają średnicę dwudziestu centymetrów i kosztują trzydzieści złotych, ale są też mniejsze, które kosztują piętnaście złotych i mają średnicę dwudziestu centymetrów. Oprócz tego mamy jeszcze złote, które też są dostępne w dwóch rozmiarach, ale u mnie były dostępne tylko te małe. Jak widzicie, one w środku mają taki złoty brokat. No bardzo jestem ciekawa, jak one wyglądają zapalone. Tym razem mniejsza kosztuje dwadzieścia złotych, a średnica to również dwadzieścia centymetrów. Pojawiła się też nowość, mamy szklankę, która ma podwójne dno, w środku ma takie złote gwiazdeczki, no przepięknie to wygląda. Do tego w kamerze słabo to widać, ale ona ma jeszcze namalowane takie białe domki, kosztuje siedemnaście złotych, a pojemność to trzysta sześćdziesiąt mililitrów. A na dole mamy ten kubeczek w paseczki, który jest do kompletu do tej filiżanki. Kosztuje on piętnaście złotych, a pojemność to czterysta pięćdziesiąt mililitrów.
W Pepco w tym roku mamy dostępne aż trzy komplety talerzy i ten akurat jest najmniej kolorowy, ale moim zdaniem ma najładniejszy kształt. Do tego ma taką delikatną złotą ozdobę. Tutaj na przykład mamy taki duży talerz do serwowania potraw, który kosztuje trzydzieści złotych, ale oprócz tego mamy jeszcze duży talerz, głęboki i deserowy. A teraz hit na Sylwestra i są to kieliszki do szampana w kształcie gwiazdki. Do tego one się jeszcze tak mienią na tęczowo, no przepięknie wyglądają. W zestawie mamy dwie sztuki, kosztują one dwadzieścia dwa złote, a pojemność to sto sześćdziesiąt mililitrów. A obok mamy szklaneczki ze śnieżynkami, które jeszcze mają poprzyczepiane takie diamenciki. Też przepięknie się prezentują. W zestawie mamy dwie sztuki, kosztują siedemnaście złotych, a pojemność to pięćset sześćdziesiąt mililitrów. Były ozdobne poduszki, to nie mogło zabraknąć ozdobnych poszewek i do wyboru mamy dwie. Pierwsza jest taką złotą śnieżynką, która ma jeszcze taką złotą obwódkę. No przepięknie się mieni. Kosztuje ona tylko dziesięć złotych, a wymiary te standardowe, czyli czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Druga natomiast jest taka futerkowa, do tego ma przyczepione złote cekiny, które tworzą takie paseczki. Kosztuje ona piętnaście złotych i też rozmiar ten sam, czyli czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. A na koniec dwie świecące ozdoby i pierwszy jest to papierowy lampion w kształcie gwiazdy, który jest na stojaczku. Do tego mamy tutaj lampki, które świecą ciepłym światłem. Kosztuje ona trzydzieści złotych, a wysokość to sześćdziesiąt sześć centymetrów. Drugie natomiast mamy takie świecące reniferki, które też świecą ciepłym światłem. W zestawie mamy trzy sztuki, które kosztują sześćdziesiąt złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na kanał od Krzysia. Wpadł tam kolejny vlog z jarmarku. Tym razem byliśmy we Wrocławiu. Jak co roku jarmark jest przepiękny, a w tym roku pojawiły się jeszcze nowe atrakcje. Więc jeśli nie widzieliście tego filmiku, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.